W Zespole Szkół w Malinowie miało miejsce wręczenie stypendiów dla uczniów i absolwentów szkół ponadpodstawowych za wybitne osiągnięcia w nauce, zwycięstwa w konkursach przedmiotowych oraz wyniki matur i egzaminów zawodowych. W tym roku wręczono rekordową ilość takich wyróżnień. O szczegółach mówi starosta Paweł Cieśliński.
W dniu dzisiejszym jesteśmy na wręczaniu stypendiów naukowych i za osiągnięcia za, dla absolwentów i uczniów szkół średnich. trzydziestu stypendystów otrzymało w dniu dzisiejszym wyróżnienia, plus jedno wyróżnienie dodatkowe dla jednego z uczniów. Cieszymy się bardzo, że są to nie tylko wyróżnienia i stypendia za osiągnięte wyniki w nauce, ale również za bardzo wysokie wyniki w egzaminach zawodowych, które jednak też świadczą o wysokim poziomie w naszych szkołach branżowych i w stopniu przygotowania naszych uczniów do dalszego życia. Cieszymy się, że w dniu dzisiejszym jest ponad trzydzieści osób, trzydzieści jeden osób wyróżnionych. W ubiegłym roku były cztery, więc ten rocznik był wyjątkowo duży, jeśli chodzi o bardzo dobre wyniki wśród naszych uczniów, ale myślę, to też się przełożyło na wyniki matur, wyniki we wszystkich placówkach, gdzie zajęliśmy praktycznie pierwsze miejsce i w drugie miejsce w województwie warmińsko-mazurskim, jeśli chodzi o wyniki i maturalne, i, i, w, wynik, i w wyniku, i w wynikach egzaminów w szkołach nielicealnych. Dlatego cieszymy się bardzo, że coraz więcej przybywa nam takich absolwentów i mamy nadzieję, że w przyszłym roku również ta grupa będzie nie mniejsza, a może jeszcze i większa.
Starosta dodaje, że środki przeznaczone na nagrody dla najzdolniejszych uczniów nie są małe, ale warto je zabezpieczyć w budżecie powiatu działdowskiego. To dodatkowa mobilizacja do jeszcze cięższej pracy i motywacja do osiągania jeszcze lepszych wyników w nauce.